Jaki jest najstarszy wizerunek ukrzyżowanego? Moi drodzy, to jest karykatura. Tak. Na murze Pałacu Cezarów na rzymskim wzgórzu palatyńskim znaleziono karykaturę, maksymalnie może pochodzić z III wieku po Chrystusie, a może nawet jest z I wieku. Ktoś wyżłobił na murze Pałacu wizerunek ukrzyżowanego z głową osła. Pod krzyżem stoi chrześcijanin. Nazywa się Aleksamenos, jak wynika z napisu pod tym graffiti. Wznosi ręce ku górze i się modli. Podpis pod tą karykaturą jest następujący. Aleksamenos sebetetheon. Aleksamenos oddaje cześć. Dzisiaj święty Paweł w liście do Koryntian pisze, że Bóg wybrał to, co głupie w oczach świata. Chrześcijanie bardzo często, przez całe wieki, przez tysiące lat chrześcijaństwa, nie tylko na samym początku, byli. Odczytywani przez świat jako głupcy, jako słabi i głupi. Ktoś na początku chrześcijaństwa narysował karykaturę na murze Pałacu Cezarów. Uznał chrześcijaństwo za religię przegranych. Jezus przegrał na krzyżu w konkurencji z tym światem, ale wygrał wszystko.